Budynku. Albo tutaj, od tej strony. Kroki teraz słyszę wszędzie, kurwa, teraz. Tutaj, tutaj, tutaj.
Możesz moje słyszeć.
Pociągi, pociągi. Z pociągu.
Dobra, biegnę.
Dostał raz.
Jest. Widzę. Cholera. Coś z prawej się dzieje. Z lewej.
O, shit! Gonię go z bagnetem.
Jest.
Umarł, dobra. Mam go.
Zielony.
E, przeładowuję. O! Nie miałem już amunicji. Ajajaj. Jest ranna. Tylko tyle mogę powiedzieć. Będzie podnosić typa. Już go podniosła chyba. Dobrze.
Padł.
Tak. Nie masz amo. Lecz się, lecz się, bo padniesz.
Tak, tak, tak.